Dostałem przed chwilą informację, złą informację, jeśli tak mogę powiedzieć, z, ze Smoleńska. Prezydencki samolot rozbił się w Smoleńsku. Podajemy za M S Z-em. Za chwileczkę postaramy się połączyć z naszym reporterem Wojciechem Cegielskim, który był w prezydenckim samolocie. Nie wiemy, na ile poważna, poważne było to lądowanie, może rozbicie się. Trudno w tej chwili cokolwiek na ten temat powiedzieć. Wiadomo było, że prezydent miał dotrzeć na około godziny dziewiątą dwadzieścia na cmentarz katyński. Prezydent miał przylecieć wraz z małżonką w towarzystwie przedstawiciela władz Federacji Rosyjskich. Na razie szczegóły tej sprawy są bardzo lakoniczne. Trudno powiedzieć w tej chwili dokładnie, co tam się stało. Za chwilę do tej sprawy wrócimy. My w naszym studiu mamy gości. Przypomnę, Aleksiej Pomiatnych ze Stowarzyszenia Memoriał, profesor Klaus Zimmer, politolog i historyk, i doktor Marcin Paluch, historyk z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Przepraszam, najmocniej musiałem panu przerwać, panie doktorze, ale rozumie pan sam, że to informacja ogromnej wagi.
Tak jest, no miejmy nadzieję, że tu nic złego się nie stało.
Przypomnę, że przed chwilą otrzymaliśmy informację, że prezydencki samolot z Lechem Kaczyńskim i jego małżonką na pokładzie rozbił się w Smoleńsku. W samolocie był także reporter Telewizji Polskiej Wojciech Cegielski. Połączyliśmy się właśnie z nim w tej chwili. Wojtku, powiedz, co się dzieje w Smoleńsku?
No, dokładnie rzecz biorąc, małe sprostowanie, bo to też będzie wiadomo, skąd jest to zamieszanie informacyjne. Wszyscy dziennikarze, którzy towarzyszyli Lechowi Kaczyńskiemu, przylecieli do Smoleńska pół godziny wcześniej samolotem Jak czterdzieści i stąd też na pokładzie tego samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M nie było żadnego, um, żadnego dziennikarza. Stąd jest teraz to ogromne zamieszanie, ponieważ myśmy w tej chwili przed chwilą otrzymaliśmy taką informację, że był problem z samolotem prezydenckim. Problem polega na tym, że nie wiemy do końca, co się stało, dlatego że teren lotniska w Smoleńsku jest terenem zamkniętym. Próbujemy tam dotrzeć z Katynia, gdzie czekaliśmy już na prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Według jednych źródeł samolot rozbił się przy lądowaniu, według drugich zahaczył o drzewa. Z najnowszych informacji z Polskich Sił Powietrznych wiemy, że nie zapalił się, tylko niestety nie wiemy, czy coś komuś się stało, czy ten samolot zdołał bezpiecznie wylądować, tyle tylko, że z awarią.
Tu sto pięćdziesiąt cztery, dość wysłużona maszyna, jak państwo słyszą w tej chwili. Na razie trudno podać jakieś większe szczegóły. To był Wojciech Cegielski, który wraz z grupą dziennikarzy towarzyszył Lechowi Kaczyńskiemu i towarzyszy podczas tej wizyty. Jak mówił Wojtek i co państwo słyszeli przed chwilą, dziennikarze w pewnym momencie przesiedli się jednak do Jaka czterdzieści. Natomiast Tu sto pięćdziesiąt cztery z prezydencką parą na pokładzie ma jakiś problem. Informacje z M S Z-u są na razie lakoniczne. Rozbił się podchodząc do lądowania na lotnisku w Smoleńsku. Nie wiadomo, czy były to jakieś kłopoty techniczne, czy też po prostu pilot obrał zbyt niski pułap i samolot zahaczył o drzewa. Z informacji, o które Wiemy, samolot nie zapalił się, bądź też pożar został ugaszony w samym zarodku. Na razie nawet informacje przesyłane przez rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych Piotra Paszkowskiego są niezwykle lakoniczne. Nasi reporterzy docierają już na miejsce tego zdarzenia. Miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że nic poważnego się tam nie stało.